Powstanie Wyspa Wilkonia na rynku w Tarnowie. Będzie przyjazna dla dzieci i rodziców. Zachęcać będzie do spędzania wolnego czasu, bezpieczna, zielona i łącząca użyteczność z walorami artystycznymi. To, jak zapewnia miasto, odpowiedź na potrzeby i postulaty zgłaszane przez mieszkańców miasta i przedsiębiorców pracujących na tarnowskiej Starówce, którzy zwracali uwagę na brak w zabytkowym centrum Tarnowa placów zabaw i miejsc, w których wolny czas mogliby spędzać rodzice z dziećmi.
Jest to połączenie i kultury, bardzo wysokiej, ale też takiej bardzo dostępnej, i szeroko rozumianej rozrywki, wolnego czasu, odpoczynku. Od maja na Tarnowskim Rynku w trzech miejscach od ulicy Katedralnej będzie właśnie będzie Wyspa Wilkonia, tak postanowiliśmy nazwać to miejsce i tę przestrzeń, bardzo otwartą, na której pojawią się zwierzaki wykonane specjalnie przez artystę Józefa Wilkonia. Są wykonane z drewna. Właściwie no są to niby proste zwierzęta, ale no jest w nich coś, co sprawia, że są absolutnie wyjątkowe.
Nowa przestrzeń na tarnowskim rynku powstanie w maju. Będzie obecna na Starówce aż do rozpoczęcia rewitalizacji. Jeśli jednak pomysł się przyjmie, to po remoncie rynku wróci na płytę na stałe. Za nami próba generalna uczestników projektu Kontra-Takt. Wyselekcjonowane grupy z poszczególnych szkół szlifowały swoje utwory pod okiem trenerów w piwnicach Tarnowskiego Centrum Kultury. Żadna z ekip nie chciała zdradzić, co zaśpiewają podczas finałowego koncertu.
Wszystkim przypasowały piosenki, przede wszystkim ta polska. No, jeżeli chodzi o tą angielską, to, to miałam pewne wątpliwości, bardziej mi, bardziej mi się podobała ta pierwsza propozycja, ale, ale teraz już jest okej. Po tych wszystkich próbach już mi, już mi wszystko pasuje.
W drużynie właśnie jest, są dwa głosy męskie, co bardzo upraszcza właśnie sprawę, jeśli chodzi o repertuar, bo, bo można sobie pozwolić na coś, <clears throat> dziewczęta wtedy mogą być chórkiem, a panowie... I tak właśnie, tak właśnie będzie, że jedna piosenka, w jednej piosence to panowie będą najważniejsi, a, a w drugiej z kolei panie.
Ja zaproponowałem dziewczynom piosenkę George'a Michaela i to się spodobało i się przyjęło. Wydaje mi się, że wydaje mi się, że jest nieźle. Poczuły chyba klimat, poczuły to, o co, o co chodzi w tej piosence i, on, i, i, i ten numer trochę jej, trochę jej niesie, więc, więc cieszę się z tego. Drugi numer jest wyborem dziewczyn.
Nad drugą piosenką, polską piosenką się długo, długo głowiłyśmy. I to był największy problem, bo pan Grzegorz powiedział, że my mamy ją wybrać e, wspólnie z dziewczynami. E, no a jak to jest z kobietami, prawda, coś się jakieś kłótnie, prawda? Ale doszłyśmy do jakiegoś kompromisu i jesteśmy zadowoleni z tej piosenki.
Wybieraliśmy dwie piosenki, hmm, jakby to ująć, tak, żeby pasowały po prostu do naszych głosów, żebyśmy się z tym spasowali, żeby nam było wygodnie śpiewać. Po prostu.
Finałowy koncert w Tarnowskim Teatrze Solskiego we wtorek po świętach o godzinie czternastej. Około trzy i pół tysiąca młodych ludzi przeszło ulicami miasta, aby modlić się w miejscu beatyfikacji błogosławionej Karoliny. Do Tarnowa przyjechała młodzież z całej diecezji. W hali sportowo-widowiskowej przy ulicy Gumniskiej młodzi wysłuchali konferencji księdza Michała Olszewskiego.
Jest to już mój kolejny Synaj i świetnie się bawimy jak na razie. Myślę, że będzie tylko lepiej, bo można się y, łączyć w taką wspólnotę, y, jaką jest w ogóle cała diecezja. Y, można się świetnie bawić, można poczuć tę obecność Pana Boga.
Pierwsze jest tutaj świetna atmosfera, można poznać fajnych ludzi, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsza jest atmosfera modlitwy i atmosfera poznania Pana Boga, która tutaj panuje.
Mamy niemal dwa razy więcej młodzieży dzisiaj niż ostatnio. Poza tym przeszedłem teraz wśród młodych. Muszę powiedzieć, że rok temu to przejście to było takie przejście może pośród obojętności, tak bym to określił. A dzisiaj muszę powiedzieć, że młodzi sami podchodzili, rozmawiali, żartowali. Pozytywna zmiana. Myślę, że nabrali pewnych nawyków od młodzieży z innych regionów świata.
Wśród gości Synaju w Tarnowie był także aktor Maciej Musiał, który zachęcał młodych, by byli odważni, otwarci na świat, a także opinie i wrażliwi na drugiego człowieka. W minioną sobotę odbyła się ostatnia runda rozgrywek w ramach Mini Basket Ligi Grupa Azoty Tarnów. Dziewiąta edycja turnieju zgromadziła w hali Domu Sportu w Mościcach nie tylko tłum najmłodszych koszykarzy z Tarnowa i okolic, ale również sporą widownię na trybunach.
Zakończył się finał Mini Basket Ligi Grupa Azoty Tarnów, w którym zdecydowanym zwycięzcą i faworytem pozostała szkoła S P, S P trzy, tarnowska szkoła. Tuż, tuż za nią uplasowała się jako wicemistrz szkoła podstawowa numer osiemnaście, a miejsce trzecie przypadło szkole podstawowej z Wojnicza. W finale, ostatnim turnieju finałowym odbyły się trzy mecze, w którym te sześć zespołów zmierzyło się ze sobą. Tuż po tym nastąpiła świetna dekoracja, w której uczniowie, zawodnicy otrzymali szereg nagród, zostali nagrodzeni dyplomami, złot-, złotymi, srebrnymi, brązowymi medalami. Tuż po tym nastąpiły nominacje na, do zespołu Gwiazd Wschód-Zachód, a więc dla najmłodszego rocznika chłopców, którzy w tej chwili bawi się w koszykówkę, a więc rocznik dwa tysiące sześć i młodsi.
Statuetka dla najlepszego strzelca trafiła do rąk Dominika Bębena ze szkoły podstawowej numer trzy, który w całych rozgrywkach zdobył czterdzieści dwa punkty.